Stało, no to się już nic nie nadaje.
Czyli warzywa zmarnowane.
No zmarnowane na pewno. Może tam jeszcze gdzieś ziemniaki kiedy wyparują, że może by tam co jeszcze zjadł, może by się nie otruł, ale, ale przecież to wszystkie jakie brudy, jakie te, jak zaczęło z tego, z szamba bić to jak fontannę wodę. Powypełniało wszystko.
Worki tu przetkały, ale pchało do góry.
No to pchało, gdyby
Ale jak były tu nie zabezpieczyły, jak były nie zabezpieczyły tutaj, to było pchało jeszcze dalej.
jeszcze dalej, tak?
Na pewno nie.
Jak nie?
No ale pchało kratkami, ja patrzyłem, to tam było już...
A, a no to kratkami, to kratki przykryli workami i już to zabezpieczyło częściowo. Tak.
Nie mam pojęcia.
A na hali sportowej jaka?
Na nie mam,
No tam nic nie ma na hali, nie?
Na hali to
Na hali chyba nie, bo coś było słychać, że coś tam było. No to dobra, to idę meldować.
Nie wiem, czy tam znacie Kokamaksu, ten most nie znacie.
Poza, poza wał woda wylała.
A,
Jedzie samochód i nie przejedzie, nie bardziej przejedzie.
albo worki są.
Wczoraj było.